Pomagałem sypać worki z piaskiem, ustawiałem na wałach. Owszem, była cała ulica straży, wszystkie służby, bo miał przyjechać pan Tusk. Pan Tusk przyjechał, porobili sobie wspólne zdjęcia. Pan Tusk wyjechał, wszystkie służby znikły. Przyszedł jeden policjant tam do nas na wały i powiedział: ludzie, co wy tu robicie? Uciekajcie, bo zaraz będzie katastrofa. Jeszcze troszkę posypaliśmy piasku, wróciłem do domu. I nawet nie zdążyłem jeszcze auta wywieźć. Stało tutaj na górce. Postanowiłem wywieźć jeszcze dalej za miasto, koło Lidla. No i już wracając, nie zdążyłem dojść do domu, a mieszkam tutaj, w tym budynku. I tymi górami, przez tą budowę, i na tej górce ostatniej utknąłem. Ludzie wydzwaniali, sąsiedzi z tego domu, z tamtego domu, z wszystkich budynków wszyscy mnie widzieli. Rodzina z Niemiec, żona z Austrii, rodzina z Holandii, 112, policja, nic, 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 bo twierdzą, że oni nie potrafią.
Cała Polska widziała.
Tak to wyglądało.
Ile pan tam czekał na tej wysepce?
9 godzin.
I sąsiedzi, którzy dramatycznie próbowali panu pomóc i nie wiedzieli jak.
No ja byłem w kontakcie, rozmawialiśmy, sąsiedzi mieli pootwierane okna tutaj, w tamtym budynku po drugiej stronie. Tylko mi mówili, już jadą, już płyną, już jadą, już płyną, bo tak wszystkim mówili do telefonu, bo każdy wzywał o pomoc, ratunek. Ale nikt się nie pojawił. To ja stamtąd zszedłem bodajże koło 16.
A zaczęło się rano.
A zaczęło się rano.
Jak po tych syrenach, jak alarm.
To ja już syreny to już byłem na zewnątrz.
Pan przed alarmem. Mhm.
Ja dużo, dużo wcześniej wiedziałem, niż syreny zawyły.
Mhm. Pan ma to zdjęcie? Widział pan siebie na tym zdjęciu? Bo to takie zamazane, nie? To tam nic nie widać.
No tu odległość, miejsce, czasami tak deszcz padał, że nie szło tam wytrzymać.
Ale że nie dało się, tak, tak. Bo to jeszcze była ulewa.
Ja już nie miałem, nogi zdrętwiały, normalnie z zimna się trzęsły. Nie wiedziałem, co robić.
Pan się bał ruszyć nawet, nie? Bo każdy ruch to czuł pan, że pan traci grunt.
Tak, bo to się obsypywała się ziemia. Cały czas było podpływane. To jest prawda. Powiem pani szczerze, jeszcze tego nie oglądałem i nie wiem, czy chcę widzieć.
Nie ma zamiaru pan. Mhm.
No później sobie wybudowałem tutaj taką niby ala rampę. I z tej ala rampy na ten płot skoczyłem.
Mhm.
O, tutaj po tym kołku, bo to wszystko się obsypywało.
Wszędzie była woda.
Tak.
To aż sobie trudno wyobrazić.
Ja nogami nagarniałem kamienie z góry, żeby tu utwardzić. To wszystko się obsypywało. Tutaj i ten. Dopiero stamtąd przeskoczyłem na płot. No i tu już desperacja, bez względu ile wody trzeba było uciekać.
To jak